Już jest do zdobycia i pokażę Ci dokładnie, jak odebrać ten darmowy pakiet z darmowym skinem, malowaniem, kilofem i plecakiem dla wszystkich graczy Fortnite i dokładnie będziesz wiedział, jak to zrobić. A na początku daj łapkę w górę, daj subika, bo wbijamy 100 tysięcy subów, a Ciebie to nic nie kosztuje i koniecznie, jeśli dowiedziałeś się o tym sposobie, o tym skinie właśnie od mojego kanału, ode mnie, to wpisz proszę kod SayKamstar, bo Ciebie to nic nie kosztuje, a mi mega pomagasz, używając mojego kodu, szczególnie teraz jest konkurs, który w opisie jest na gift 800 fałdolców albo PaySafeCard 20 zł, także bierzcie udział, wystarczy subować kanał i sprawdzić, czy wam kodzik nie wygasł. Pierwsze co, jak zdobyć tego skina? Oczywiście musicie zrobić proste zadania, które znajdziemy tutaj. Jest to zadania Mroczny Lód i macie tutaj łącznie wbić 50 leveli, żeby odebrać te wszystkie rzeczy. Za wbicie 5 leveli dostajesz na początku właśnie kill off, za wbicie tutaj 20 leveli dostajesz właśnie malowanie do broni, za wbicie łącznie 35 leveli dostajesz ten plecak i za wbicie łącznie 50 leveli otrzymujesz skina, czyli nie musisz robić jakby tych wszystkich questów jakby po kolei wbijać łącznie z setnego levela ponad, tylko łącznie za 50 leveli otrzymasz już wszystko. I teraz jak zdobyć te questy, bo tutaj ich nie będziesz miał, tylko musisz je sobie najpierw szybko odebrać. Pierwsze co, te rzeczy może zrobić każdy, tylko musi zrobić to na Epic Games Launcherze albo na Fortnite na PC, ale oczywiście przygotuję dla was też poradnik dokładnie jutro na moim kanale, jak zrobić tego skina również na konsolach, bo da to się zrobić, tylko to musicie chwilkę pokminić. Pierwsze co, możecie zrobić tego skina na dwa sposoby. Pierwsze, wchodzisz po prostu do sklepu z przedmiotami i sobie zjeżdżasz na sam dół, czyli dokładnie jedziesz tutaj na dół i będziesz miał w ofertach i zestawach specjalnych, no właśnie ten pakiecik, będziecie mogli go znaleźć w tym miejscu. Ja oczywiście już go odebrałem i będzie on miał cenę 0 fałdolców i 0 zł, czyli nic za niego nie zapłacisz, a następnie klikasz sobie tutaj kup, no i klikasz po prostu przekierujesz tam do strony Epica i musisz zaakceptować wszystkie rzeczy i otrzymasz dokładnie te zadania. Jeśli by one się nie pojawiły w tym miejscu potem, to musisz tylko zresetować grę i przez 11 tygodni możesz sobie to zrobić, ale jest jeszcze jeden sposób, który możesz zrobić i teraz Ci pokażę. Jeśli na przykład nie odbierasz przez Epica właśnie tych rzeczy, możesz wbić sobie dokładnie na Epic Games Launcher i tu też jest cały ten pakiet, żeby go zdobyć. Wchodzisz sobie następująco w sklep, następnie szukasz takiego dużego przycisku, czyli gratis w tym tygodniu Fortnite rozdanie, klikasz sobie to i tutaj masz też kolejny właśnie ten pakiet jakby do zgarnięcia i ja już go mam, jak widzicie, w bibliotece, ale wy możecie sobie go zgarnąć bez problemu, klikając właśnie w to miejsce kup i też kosztuje on 0 fałdolców, no i w sumie możecie go sobie od razu ogarnąć. To samo jest na stronie internetowej, jeśli wbierz sobie na Epic Games Launchera, tylko że przez przeglądarkę też możesz znaleźć ten pakiet i on dokładnie będzie wisiał na przeglądarce na ich stronie internetowej, czyli taki Steam, tylko że wersja Epic Games i też możecie sobie go odebrać w ten sposób. A teraz zapytasz, jak odebrać właśnie ten pakiet? Oczywiście na konsolach też się to zrobić i jutro będę na was przyszykował specjalny materiał na ten temat, bo będziecie musieli zrobić to za pomocą specjalnego programu, o którym w sumie wam powiem, ale też jeśli grasz na Xboxie, PlayStation, może telefonie czy czym innym, możesz sobie to zgarnąć. I pierwsze co pamiętajcie, że ten pakiet będzie dużo krócej do zdobycia, możecie go zdobyć tylko właśnie przy zakupie tutaj z tego zestawiku za 0 zł do czerwca, a jak wiecie, zadania wykonać możecie przez łącznie 3 miesiące, także warto sobie go kupić, nawet jeśli macie teraz czasu właśnie grać i po prostu zrobić sobie go później, bo dużo większy czas jest na wykonanie tego niż w sumie na zakup go. Pamiętajcie, że jeśli wam pomogłem, łapeczkę w górę, subik, kod SayKamstar, będę wam mega, mega, mega wdzięczny. Dziękuję, jeśli macie mój kod i wejdź na Instagrama, Twitcha, gdzie są streamy i wszystkie poradniki poprzednie na zdobycie dużo fajnych darmowych przedmiotów. Trzymajcie się, cześć!